Dzisiaj, na początku tego nowego 2023 roku chciałbym zwrócić uwagę wszystkich jeszcze raz, jeszcze raz na sprawę telewizora, na sprawę tych mediów głównego nurtu. I tak jak na tym obrazku, tak, zastanówmy się raz jeszcze, nawet ci, którzy cały, powiedzmy, plan dnia podporządkowywują sobie telewizorowi, ci, którzy szukają, powiedzmy, programów, zasiadając o tej 19:30, czy o innych porach, czy wtedy, kiedy są te główne dzienniki i tak dalej, którzy czerpią swoją wiedzę i to wszystko, tak naprawdę ci, którzy są tą wiedzą telewizyjną, żeby jeszcze raz zastanowili się, czy naprawdę tam jest wiedza, tam jest całkowita prawda. Fajną grafikę znalazłem i prezentuję właśnie na temat telewizora. A teraz taki cytat. Raymond Chandler. Telewizja jest ideałem, wystarczy pokręcić paroma gałkami, paroma mechanicznymi pokrętłami, z którymi tak świetnie sobie radzą wszystkie małpy człekokształtne, a rozpieramy się wygodnie w fotelu i opróżniamy głowę z wszelkich myśli i oto oglądamy bańki wznoszące się z pierwotnej magmy. Nie ma potrzeby się skupiać, nie trzeba reagować, nie trzeba nic pamiętać, nie odczuwamy braku myśli, bo nie są nam potrzebne. Serce, wątroba i płuca działają normalnie, poza tym wszystko jest spokojem i beztroską. Nirwana dla niezamożnych. A jeżeli przyjdzie jakiś złośliwiec i powie, że wyglądamy jak mucha na kuble śmieci, to nie zwracajmy na niego uwagi. Pewno nie stać go jeszcze na telewizor. I tutaj była taki zwrot nirwana dla niezamożnych, tak? Przyjrzyjmy się zatem tym zamożniejszym. Podczas gdy my, narody świata, narody Europy, patrzymy w telewizor, czy patrzą w niego najbogatsi, co oni robią? Tutaj jest taka grafika, skąd uciekają obecnie milionerzy, dlaczego oni w ogóle nie siedzą przed telewizorem, nie? I do jakich krajów przenoszą się. Tutaj widać, że najwięcej, bo aż ponad 15 tysięcy ludzi, no, milionerów, tak? To nieważne, czy to są miliarderzy, milionerzy, powiedzmy, że no już bardzo zamożnych, tak? Opuściło Rosję. Opuszczają też Chiny 10 tysięcy, Hongkong ponad 3 tysiące około. Oczywiście Ukraina prawie 3000, 2800, ubyło bogatych ludzi. Dlaczego oni nie ufają telewizji? Natomiast no, z Indii jeszcze wyjechało, z Indii jeszcze sporo, z Brazylii 2,5 tysiąca, z Meksyku. Czy oni coś wiedzą? Czy oni coś wiedzą?
Gdzie zatem przenoszą się według tej grafiki ci milionerzy? Najwięcej to przenosi się do USA. 1500, przybyło 1000 do Kanady około. To są, wiecie, szacunkowe, ja rozumiem ale do Zjednoczonych Emiraty plus 4000. No, do Australii 3,5 tysiąca, 2,5 tysiąca do Izraela, ale dziwi mnie trochę Grecja. A może jednak oni coś wiedzą, bo do Grecji no, wjechali milionerzy. 1000 ponad około, plus 1200, do Portugalii 1300, do Singapuru prawie 3. No tu jest też Indonezja na minus, nie? Że 600 było. No Indonezja, tak? Zobaczmy. Wyciągnijmy jakieś wnioski. Nie chodzi o to, żeby się przenosić od razu może, nie? Ale miejmy coś w tej korze mózgowej, żeby jednak taki chodzi mi o to, o takie wyczucie, nie? Wyczucie sytuacji. Tak, milionerzy pryskają, nie patrzą na telewizor. Przypomnijmy sobie pierwszą wojnę światową, a właściwie styl, w jakim ona się toczyła. Pierwsza wojna światowa, były momenty, gdzie 80 tysięcy, 100 tysięcy ludzi ginęło, na przykład tylko i wyłącznie po to, żeby linię frontu przesunąć o około 5 kilometrów. Wyobrażacie sobie to? Dzisiaj młodsi zwłaszcza w ogóle nawet nie myślą o drugiej wojnie światowej, a co dopiero pierwszej. Ale pierwsza wojna była wojną pozycyjną. I tak mnie wybitnie pozycyjną, tego nigdy nie było w historii. Czy ktoś tak mi coś natchnęło, czy coś takiego nie jest w tej chwili powtarzane, na przykład w Ukrainie? Czy czegoś takiego nie ma? Wojna pozycyjna, tak naprawdę to jest tak, jakby jakaś była przegroda potężna, stalowa i obie strony wypuszczają autobusy pełne rekrutów, pełnych ludzi na tą żelbetonową ścianę z dwóch stron. I te autobusy tak jeden, jeden po drugim rozbijają się na tej ścianie. Nie wiem, przypomina mi to wojnę pozycyjną właśnie z czasów pierwszej wojny światowej. Miliony, miliony, miliony istnień ludzkich zostało unicestwionych. A ile dramatów, jaka bieda. Ale wiecie co? W tej biedzie, kiedy zakończyła się pierwsza wojna światowa, ci, co przeżyli, byli szczęśliwi. Byli szczęśliwi, że się skończyła. Byli biedni. No i byli happy. <laughs> Mówi nam to coś, prawda?
To, co w tej chwili widzimy, obym nie był jakimś, powiedzmy, prorokiem złym, tak? Ale kiedy 2 lata temu rozpoczęła się, to sięgnijcie do Tajo Acting na playlistę Słowo nie tylko na niedzielę. Ja już nie pamiętam, ale w którym dokładnie filmiku, ale w kilku co najmniej. Wiele mi pousuwano zresztą, ale no, mówiłem, że kurczę, znowu mówiłem, że nie chcę być złym prorokiem, ale po tym, co się dzieje, jedyną rzeczą może być wojenka, która przykryje to wszystko. Po prostu, jeżeli wytacza się coś takiego, jak zostało wytoczone, to kolejną sprawą może być tylko i wyłącznie właśnie albo jakiś, mówię, kataklizm wielki, kometa, nie wiem, cokolwiek, co może to przykryć. A teraz sprawy wyglądają bardzo nieciekawie. USA popierają otworzenie odrębnego sojuszu. Ja tylko przypominam, bo to jest czerwiec 22 na wschodzie Europy. Mówi się dużo i ten sojusz, tak, można powiedzieć, że został zawarty. Ukraina, Wielka Brytania, Polska i kraje bałtyckie, tak? Mówi się o tym, że no, NATO nie może wystąpić oficjalnie, pomóc. Ukraina nie jest w NATO, nie zostanie przyjęta. No i trudno, trudno, trudno. Natomiast właśnie jest w moim przekonaniu ogromne niebezpieczeństwo. Tutaj Onet Wiadomości, Tobias Ellwood, artykuł co może przechylić tą szalę zwycięstwa na korzyść Ukrainy? No właśnie, nie NATO, ale JEF. Mało kto wie, ponieważ w mediach nie jest nagłaśniane, przynajmniej codziennie, jak inne tematy, że jest coś takiego jak JEF. A więc jest to połączone, są to połączone siły ekspedycyjne. To są w ramach, powiedzmy, współpracujące z NATO siły takich krajów jak Wielka Brytania, Dania, Estonia, Finlandia, Holandia, Islandia, Łotwa, Litwa, Norwegia i Szwecja. Finlandia bardzo się dzisiaj zbroi, bardzo. No, chyba Wielka Brytania będzie tutaj, czy jest wręcz dowodzącą, tak, dowodzącą siłą, również zapewniającą uzbrojenie i tak dalej, no ale te inne siły. I tutaj brakuje niby Polski, ale no Polska jest już z Ukrainą i z Wielką Brytanią w takim jakby sojuszu. Jeżeli tylko by weszła do JEF, no prognozuje się, że byłaby to niesamowita pomoc wojskowa. I teraz dzisiaj, kiedy mówi się o tym, że na wschodzie Rosja może przygotować półtora, słuchajcie, to tak, to sobie wygooglujcie, 1,5 milionową armię, że już montują dywizję tam blisko Finlandii, żeby ewentualnie, czy też no, odpierać ataki, czy też atakować.
Z kierunku północnego, północno-wschodniego, zachodniego, ze strony Rosji północno-zachodniego. Tak tutaj, na wypadek tego, gdyby Ukrainie brakło już, powiedzmy, brakowało zasobów ludzkich, a powiem wam, że dużo się złego dzieje. Głównodowodzący armią ukraińską mówi, gdzie są ci Ukraińcy, którzy są dzisiaj w Polsce, którzy są dzisiaj na Zachodzie, gdzie oni są, kiedy nam potrzeba, siedzą w restauracjach i tak dalej, kiedy nam potrzeba ludzi do walki, żeby przesunąć ten front o 100 kilometrów, o 200. Zobaczcie, jak daleko poszła ludzkość siedząca przed telewizorami dzisiaj. Kiedyś kupowano gazety, wydzierano sobie te gazety z rąk w czasach pierwszej światowej, na przykład drugiej. No a dzisiaj ten telewizor. No ale tak to jest. Tak to jest. I dzisiaj mówi się o tym, że taki Jeff za na przykład jakiś czas mógłby mieć sens. Mógłby udzielić pomocy Ukrainie, czyli wejść po prostu i wspomóc Ukrainę. Czy Polska wejdzie w to? Myślę, że jak najbardziej tak. Ja myślę na tą chwilę, że gdyby do tego doszło, gdyby, zastrzegam, to wojsko polskie, no po prostu Polska jako kraj będzie w stanie wojny. I świadczy o tym właśnie, świadczą o tym przepisy, ustawy, które w tej chwili są, ale to już nie będę zbaczał, dobrze wiecie jakie. Bo mnóstwo się o tym po prostu mówi. No tutaj to uzbrojenie Finlandii, rekordowe wydatki na wojsko, tu Londynek net, tu nawet nie ma co mówić. Taka mała Finlandia, ogromne siły, środki finansowe w tej chwili na uzbrojenie, tak? Ale coś bardzo ważnego. I nie myślcie, że to teraz, co powiem, to dotyczy tylko Rosji i ten system nie będzie miał odzwierciedlenia bliźniaczy wręcz. W takich krajach jak Polska, jak Pribałtyka, jak Finlandia i inne. Wszędzie, jeżeli kraj staje do wojny, jest identycznie. Identycznie traktuje się ludzi. Tchórze, pasożyty, zdrajcy. Rosjanom wskazano nowego wroga. To jest artykuł w Wirtualnej Polski. Tomasz Molga jest autorem. Ale po prostu to jest sieć, tak? Władze Rosji rzuciły sieć na własnych obywateli. Tak. Podobno bardzo dużo uciekło. No mówi się 700 tysięcy, milion winnych Rosjan uciekło. Cały czas uciekają. No i jeżeli tylko pracują zdalnie nadal na firmach na terytorium Rosji, Federacji Rosyjskiej, będą musieli już teraz zapłacić od nowego roku 30% podatek, ponieważ tam w tej chwili jest 13 liniowy.
No a w tej chwili 30, ale to jest nic. Nowa ustawa rosyjskiego parlamentu ma uznać ich, słuchajcie, za zdrajców i zagranicznych agentów. Wiecie, z czym to się wiąże? Takie uznanie przez rząd Rosji, czy też innego kraju. No, to właśnie już wiecie. Każdy mieszkaniec Rosji zadaje sobie takie pytanie, co dalej z tymi haniebnymi ludźmi? To taki cytat. W jaki sposób ich sumienie pozwoli im dalej żyć w pokoju w innych krajach? I czy w ogóle mają sumienie? Zobaczcie, jaka retoryka, chodzi mi o sens. Jaka retoryka z rządu Federacji Rosyjskiej płynie. Podjąłem jasną decyzję. To mówi Nikołaj Brykin, deputowany do Dumy z partii Jedna Rosja. Podjąłem jasną decyzję. Zainicjuję ustawę uznającą te pasożyty za obcych agentów. Przestańcie tolerować te szumowiny. A Dmitrij Miedwiediew, wiceprzewodniczący Rady Bezpieczeństwa Rosji, powiedział, że Rosjan, którzy opuścili teraz kraj, należy uznać za wrogów społeczeństwa, należy im na zawsze zakazać wjazdu do Rosji, pozbawić możliwości zarobkowania w Rosji, chyba że wykazaliby publiczną skruchę, no, a w niektórych przypadkach to mogło być tylko i wyłącznie możliwe na mocy jakiejś amnestii albo ułaskawienia, jeżeli by coś takiego kiedyś było. No tutaj szacują właśnie, że pół miliona do 700 tysięcy mogło młodych wyjechać z Rosji, tak? Sama Gruzja około 100 tysięcy przyjęła. No i na to właśnie nałóżmy to, co mówiłem na początku, że półtora... Szojgu, Siergiej Szojgu powiedział, że chce mieć 1,5 milionową armię. Szybko, już, teraz. Nie? Tylko trzeba tych ludzi. Czy ci ludzie, tak obrazowo, w cudzysłowie, będą pakowani w autobusy i wysyłani na taką ścianę, podobnie jak w czasach I światowej? Nie wiem, ale mnie tym to pachnie. No oczywiście mówią, no władze, tak, federacji, że po prostu zdobycie Kijowa z armią 200 tysięcy poszło. Stało się niemożliwe. A teraz ta wojna będzie wojną na wyniszczenie, będzie długo trwało i będzie prowadzona przy wysokich stratach. Dlatego potrzeba bardzo dużej ilości ludzi. To też powiedział tutaj doktor habilitowany Krzysztof Żegota z Instytutu Nauk Publicznych Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie. Ale słuchajcie, pamiętajmy, że i nie dziwmy się, mówię wam, że to, bo ktoś powie, o, bo to w Rosji to tak, a tutaj to będzie inaczej. We wszystkich armiach świata, od początku dziejów ludzkości, w jeden i ten sam sposób traktuje się ludzi, którzy nie chcą iść na wojnę. Tak samo. Co jest zastanawiające? Holandia.
Rosjanie uciekający przed mobilizacją mogą zostać deportowani. To jest 29 grudzień, forsal.pl. Ja już nawet nie chcę tutaj... Zobaczcie, jak kraje zachodnie postępują, chcą postępować z Rosjanami, którzy uciekli do ich krajów. To jest coś takiego, nie, nie, ty masz iść do tego autobusu, ty masz się wpierdzielić na tą ścianę, tak? Nie chcemy cię, out, out, idź, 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 idź tam, idź. Oczywiście, mówią o wiele, że tam, a to nie, bo to trzeba tam specjalną procedurę wznowić i tak dalej. Mało tego, Rosja mówi, trzeba, ale Ukraina identycznie. Jak to jest, że wypuszczacie z Ukrainy władze, mówią, do Straży Granicznej. Tyle ludzi wypuściliście, nie? W wieku od tam 18 do tam 60 iluś. Jak to jest? Podejrzenie korupcji? No tak. No i porządki, porządki, porządki na granicach, żeby nikt nie wyjechał. A tutaj wyjeżdżają do Holandii, a Holandia chce ich deportować z powrotem. Po prostu ktoś gdzieś na górze powiedział, no nie, no trzeba puścić trochę na ścianę. Trzeba puścić na ścianę. A co Polska Agencja Prasowa donosi? Czy Polska wpuści uciekających? To jest jeszcze z września. No i też są głosy, że jednak nie, ponieważ nie powinniśmy wpuszczać. No wpuszczają trochę, ale no bo oni powinni robić rewolucję. Serio? W czasach II światowej w specjalnych pilnujących pułkach bezpieczeństwa, tak? No, każdy chciał tam być i wykazywał się niesamowitym okrucieństwem tylko dlatego, żeby nie dostać się do frontowych jednostek, tylko być na tyłach i pilnować ewentualnych dezerterów. Pilnować tego, żeby ludzie szli do ataku, nawet nie mając karabinu, ale musieli iść. <laughs> Ale to taka dygresja. Zobaczcie, robi się cholernie nieciekawie. Dalej, Rzeczpospolita. 28 listopad już pisała. Uciekający przed wojną Rosjanie z niewielkimi szansami na azyl w USA. Czy rozumiemy to właściwie, co się zaczyna dziać? Tutaj znowu o tej Holandii. A tutaj rosyjscy oficerowie, którzy odmówili walki w Ukrainie, zostali uwięzieni i prawdopodobnie zamordowani. Czyli jeżeli odmawiasz żołnierzu rosyjski walki, ale pozostajesz pod jurysdykcją Rosji, no to pamiętaj, ku przestrodze zostanie, nic <laughs> nie zostanie z ciebie. A Deutsche Welle, bo widzicie, bo Deutsche Welle, ucieczka przed mobilizacją, rosyjscy dezerterzy w Niemczech, ale jak ich nazywają dezerterzy? No tak. Jest memorandum w ogóle podobno w Niemczech cały czas i przyjmują tych uciekinierów, setki tysięcy.
No i tutaj są ich zdanie, tak? Możecie sobie sami przeczytać, widzicie tutaj link u góry. Jak niesamowicie człowiek potrafi być traktowany w danym kraju, gdzie politycy mówią, ty musisz iść, ty musisz na tą ścianę się wpierdzielić, bo my ci przez telewizor mówimy. Ja już widzę, gdyby co, tych dziesiątki celebrytów, którzy uderzają w bębenki, którzy uderzają w te patriotyczne nuty i tak dalej, którzy bębnią, że trzeba, że musicie i tak dalej, i tak dalej. Po wszystkich stronach, tak, tej barykady frontowej. I nie może być człowieka, tak jak tutaj pisze ktoś, nie chcę mieć nic wspólnego z polityką państwa. No nie, nie możesz, nie możesz. Nie możesz, bo a to Holandia cię odeśle, bo może Niemcy za chwilę cię odeślą. Bo musisz wypełnić swój obowiązek, bo ty nie możesz myśleć samodzielnie. Czemu o tym mówię? Po prostu uważam, że mimo, że ten kanał Miliony Monet jest kanałem, przynajmniej tak, no, chcę, żeby on rozwijał się i tak będzie na pewno rozwijany, w stronę, powiedzmy, takiej mikroekonomii, w stronę, na czym można by było zarobić, w stronę próbowania przewidzenia jakiejś ogólnie predykcji, tak, nadchodzącego świata finansowego. Tak, są rzeczy jak te, które właśnie mogą to wszystko przekreślić, tak? Mogą, już czynią z tego mniej ważny temat jakby, nie? Temat, który uważam trzeba poruszać. Dzieje się po prostu coś, o czym jeszcze 2 lata temu, kiedy były te plakaty, ostatnia prosta, no nikomu się nie śniło. W tym odcinku to wszystko. Cześć!